Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas poświęcony zadumie, modlitwie i najbliższym.
Jak będziecie spędzać święta?
W domu z rodziną.
Czyli rodzinnie, dzieciaki, będzie stół pełen 12 potraw?
Oczywiście.
Jakie potrawy?
Na pewno będą uszka, bigos, pierogi z kapustą i z grzybami, jakieś ciasto, barszcz czerwony, karp.
Jak spędzacie święta w tym roku?
No i rodzinie w domu w Jeleniej Górze. Jeszcze córki brakuje, pojechała do babci, ale w domu tutaj w Jeleniej.
Rodzinnie będzie.
Dokładnie.
Co na stole się pojawi?
Co będziesz gotował?
Co będę gotował? No będę gotował, tak jak w tamtym roku robiliśmy łososia. No wiadomo, barszczyk, pierogi, krokiety. To co tradycyjnie na stole. Raczej staramy się podtrzymywać polską tradycję, nie szukamy gdzieś tam po innych jakichś udziwnień, bo myślę, że mamy piękną tradycję i warto i powinniśmy to przekazywać dalej i choinka oczywiście żywa.
Będą tradycyjne potrawy?
Tak, oczywiście.
Co się pojawi? Karp będzie?
Karp nie, bo nie lubimy tych ości. Będzie pstrąg. <laughs> Będą kluski z makiem, śledzie, jakieś sałatki, sianko pod obrusem na pewno.
Cały rok czekamy na ten magiczne święta Bożego Narodzenia i oczywiście Mikołaja.
Święta, jakie będą?
Rodzinne, spokojne i pełne miłości, tak jak co roku.
Czego sobie życzycie na święta?
Zdrówka i spokoju. Jakie zdrowie, to jest wszystko. Całą resztę się zdobędzie.
Dlatego też wszystkim Państwu życzymy radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz dużo zdrowia.